Witam Panie Marcinie na kolejnej lekcji z fotografii.
Witam serdecznie.
A więc przejdźmy do reguły trójpodziału. dziewięć pól, prawda? Przy pomocy poziomych linii na wysokości jednej trzeciej i dwóch trzecich. To jest jedna trzecia i tu jest jedna trzecia, prawda? Troszkę może yy, nieprecyzyjnie. O, teraz będzie dobrze. To jest zdjęcie. I te punkty, tak zwane mocne punkty, znajdują się tutaj, na przecięciach. Tu można sobie wyobrazić, jak te, jak te mocne punkty właśnie to zdjęcie yy, komponują. Dwie twarze yy, chłopców znajdują się właśnie na, czy dwie sylwetki można by rzec, znajdują się właśnie na, na tych yy, punktach przy, przecięcia, prawda? Yy, tutaj yy, i, i tutaj, prawda?
No tak, bardzo interesujące.
Czy mógłby Pan spróbować wyznaczyć punkty przecięcia, mocne punkty na, na zdjęciu?
Oczywiście.
Niech Pan zastosuje właściwe narzędzie. Proszę użyć, użyć yy, tego. Niedobrze, źle.
Dobrze, już kasuję.
Ciekawie Pan to zastosował. I teraz proszę jeszcze yy, te punkty przecięcia, yy, kompozycja centryczna, czyli warto czasami, kiedy rzeczywiście sytuacja tego wymaga, yy, zrobić od tej zasady odstępstwo. Tutaj ewidentnie te punkty są zaburzone, prawda? Bo tu ani żaden, w żadnym wypadku nic, nic się, nic się nie dzieje. W tym wypadku kompozycja ewidentnie centryczna jest, jest uzasadniona. Bardzo proszę o jakieś pytanie.
E, czy w dzisiejszej fotografii em, e, częściej stosuje się met- reguły trójpodziału, czy w fotografii centrycznej?
Wydaje mi się, że to temat zdjęcia powinien wyznaczać yy, sposób kadrowania. Nie wolno się zamykać na jedną bądź drugą metodę. Po prostu trzeba adaptować. Ja pokazuję panu różne drogi. Niech pan nie zapomni o zadaniu domowym. Czyli fotoreportaż, maksymalnie dwanaście zdjęć. Jeszcze jedna sprawa. Niech tonacja zdjęć będzie spójna, żeby nie były jedne czarno-białe, inne kolorowe, duoton. Niech to będzie jedna spójna, elegancka tonacja.
Oczywiście, dobrze, zrozumiałem.
A tymczasem bardzo dziękuję i do zobaczenia.
Dziękuję. Dziękuję również. Do zobaczenia.